Witam wszystkich bardzo serdecznie już na siódmych zawodach zorganizowanej w naszej stajni. Jest mi bardzo miło, że dopisała taka duża ilość zawodników, duża ilość koni, świetna pogoda. Zaczynamy! Właśnie dobiegły do końca nasze siódme zawody. Chciałbym bardzo serdecznie wszystkim podziękować, zawodnikom, sponsorom, partnerom, wszystkim osobom, które były zaangażowane w te zawody. Wyszło super. Zapraszam już na ósme zawody, które odbędą się w przyszłym roku oraz to będzie dziesięciolecie stajni. Do zobaczenia.